Cześć, nazywam się Mariusz Opara i witam Was w kolejnym odcinku filmu z poradami budowlanymi. Opowiem Wam dzisiaj o różnych sposobach na wyrównywanie podłoża przed klejeniem płytek. O tym, jakie są wady i zalety różnych rozwiązań. Są różne sytuacje, które wymagają wyrównania podłoża. Może to być różnica grubości materiałów końcowych, płytka, parkiet. Takie nierówności możemy spotkać również na samym jastrychu. Mogą również powstawać przy skuciu starych okładzin ceramicznych. Jednym ze sposobów na wyrównanie podłoża może być zastosowanie mas samopoziomujących. Natomiast to rozwiązanie też posiada swoje wady i zalety. Do zalet należy zaliczyć szybkie wyrównanie dużych powierzchni oraz to, że powierzchnia jest gładka. Natomiast do wad zakup dodatkowego materiału, czas poświęcony na tą pracę, odpowiednie przygotowanie podłoża, specjalny sprzęt, na przykład wałki czy rakle oraz to, że swoją pracę wykonam tylko na podłodze. Kolejną metodą na wyrównywanie podłoża jest stosowanie specjalnych mas wyrównujących oraz szpachli. One też posiadają swoje wady i zalety. Do zalet szpachli należy niewątpliwie szybka naprawa, łatwa aplikacja oraz to, że mogę je stosować na ściany i podłogi. Natomiast do wad należy zaliczyć zakup dodatkowego materiału oraz dodatkowy dzień pracy. Porozmawiajmy teraz o metodzie, która kiedyś budziła spore kontrowersje, czyli o wyrównywaniu podłoża przy pomocy zaprawy klejowej do płytek. Działo się tak dlatego, ponieważ zaprawy do tej pory były oferowane jako zaprawy cienkowarstwowe. Stąd też można ich było użyć tylko i wyłącznie do pięciu milimetrów grubości kleju pod płytką. Można było zastosować maksymalnie pacę zębatą o rozmiarze zęba maksymalnie dziesięć milimetrów. A co jeśli zastosujemy grubszą ilość kleju pod płytką? Może nastąpić wtedy odspojenie zaprawy od podłoża, ale również od samej płytki. Może nastąpić efekt wciągnięcia płytki przez zaprawę klejową. Płytka może być na innym poziomie niż planowaliśmy, ale również może nastąpić uszkodzenie samej powierzchni płytki. Do wyrównywania podłoża lub klejenia płytek w większych grubościach zastosujmy produkty średnio lub grubowarstwowe. Ja wybrałem produkt Ceresit C M szesnaście Pro. C M szesnaście Pro posiada trzy technologie: AERO, mikrożel oraz włókna. AERO odpowiada za napowietrzenie zaprawy oraz łatwość jej aplikacji. Mikrożel odpowiada za gospodarkę wodną w zaprawie, natomiast włókna stanowią zbrojenie zaprawy oraz niwelują ryzyko powstawania spękań. Zwróćcie uwagę, jak duża ilość włókien występuje zarówno w suchej mieszance, jak i w zaprawie wymieszanej z wodą.
Do klejenia płytek w wielkim formacie korzystamy z pad zębatych z zębem półokrągłym do zapraw średniowarstwowych. Ja natomiast chciałem Wam zaprezentować, jak wygląda rozpływ kleju C M szesnaście Pro pod płytką przy zębie dwadzieścia milimetrów. Do tego celu wykorzystam płytkę szklaną. Nałożyłem zaprawę klejącą zębem dwadzieścia milimetrów. Teraz wykonajmy naszą próbę. Zwróćcie uwagę, że przy takiej grubości kleju oraz niewielkim docisku klej pokrył prawie całkowicie naszą powierzchnię płytki. Zobaczmy teraz, jak wygląda aplikacja kleju C M szesnaście Pro w praktyce. Odpowiedni dobór kruszyw oraz technologia mikrożelu sprawia, że aplikacja jest naprawdę bardzo łatwa oraz płytka nie zapada się pod własnym ciężarem. Wcześniej przykleiłem sobie dwie płytki na grubości kleju dziesięć milimetrów. Za chwilę pomiędzy nie wkleję trzecią i zobaczymy, jak wygląda powierzchnia po dwudziestu czterech godzinach. Nałożyłem klej pacą zębatą dwadzieścia milimetrów. Po przyłożeniu płytki grubość kleju pod płytką będzie wynosić dziesięć milimetrów. Przykładamy, dociskamy, wyrównujemy przy pomocy poziomicy. Po dwudziestu czterech godzinach ocenimy, jak wygląda klej. Zwróćcie uwagę, że wszystko jest idealnie. Klej mimo grubości warstwy dziesięć milimetrów nie wciągnął płytki. Podsumujmy. Do wyrównania podłoża przed kleieniem płytek zastosujmy odpowiedni produkt. Jeżeli chcecie do tego celu wykorzystać klej do płytek, zwróćcie uwagę na ten produkt, który się do tego nadaje. Czytajcie opisy na opakowaniach. Zwracajcie uwagę na technologie zawarte w produkcie. Po prostu kupujcie świadomie. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.